Szanowni Państwo, rzeczywiście chwila jest szczególna. Szczególnie cieszy to, że cała, cała sala jest pełna i to sala, która, gdzie Państwo reprezentujecie instytucje otoczenia biznesu, reprezentujecie samorząd, ale to są te pierwsze kontakty, które są bardzo ważne w tych relacjach z inwestorami. Dziś jest taki w zasadzie szczególny dzień, ponieważ mamy dwie podobne uroczystości. Mówimy tu o kierunku na Słupsk. Powiem Państwu, że rano już byłem na ulicy Grunwaldzkiej. Jedna z globalnych firm, Zeiss, uruchamia we współpracy z nami, z firmą Lenso, Pomorskie Centrum Pomiarów trzy D. Myślę, że jest to duża rzecz, coś, co się dzieje tu w Słupsku. I myślę, że to jest dobry początek. Kolejny dobry początek to są też dzisiejsi nasi goście, którzy myślę, że powiedzą też o swoich planach, o pomysłach na to, co chcą zrobić w Słupsku. Ja korzystając z okazji, może na początku, ale chciałbym podziękować panu marszałkowi za to, że swego czasu wsparł inicjatywę Invest in Pomerania. Chociaż muszę też powiedzieć, to tak szukam wzrokiem prezesa Żelewskiego, ale prezes Żelewski pewnie pamięta, że byliśmy jedną z tych instytucji, która was wsparła i która nawet dała pieniądze. Myślę, że to były dobrze zainwestowane pieniądze, bo te miejsca pracy powstały nie tylko w Trójmieście, mamy perspektywę, że zaczną powstawać u nas. Dziękuję miastu za współpracę, za tą ofertę, która dotyczy konsolidacji tej oferty, szczególnie jeżeli chodzi o przyszłych pracowników. Mam nadzieję, że jest to rzecz rzeczywiście szczególna. Proszę Państwa, no też Wiktorowi chciałem podziękować, bo to jest też sprawca tego wydarzenia, człowiek, który w tych tematach wie bardzo dużo, ale też był takim inspiratorem. Ileś miesięcy temu się spotkaliśmy i, i, i pamiętam, że wspominał o tym, żeby być konsekwentnym w tych działaniach. My ze swej strony i partnerzy nasi odrobiliśmy lekcję i mam nadzieję, że to dzisiejsze wydarzenie będzie takim kolejnym krokiem ku temu, że Słupsk na tej mapie centrów usług w Polsce zaistnieje, zaistnieje w sposób trwały. Nie ukrywam, że liczę też tutaj na współpracę z deweloperami słupskimi, którzy też uczestniczyli w pewnych pracach i poznawali tajniki, jak przygotowywać powierzchnię. W każdym bądź razie jest to taki przykład projektu, gdzie bez tej współpracy pewnie byłoby ciężko tych inwestorów ściągnąć. Także, Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję, że przybyliście. Życzę owocnych obrad i, i wyciągnięcia wniosków, które mogą pomóc przyszłym inwestorom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.